Pokazuję go Wam na tym dużym formacie, bo tak mi się spodobał, że chciałabym zrobić coś podobnego na tym dużym podobraziu. Jest to złotko, które ja bardzo lubię, przenikają się te kolory. Dzisiaj obraz tego typu. Masa energii, takiej pozytywnej. Obraz stworzony przez nakładanie farby szpachelką. Wcześniej podmalówka w kolorze zielonym. Trochę złota, troszkę gdzieś tutaj błyszczącego fioletu, różu. Zobaczcie, jakie intensywne, fajne kolory. Obraz energetyczny, żywy. Słuchajcie, to jeszcze nie koniec przygody z tym obrazem. On jeszcze będzie miał fajne akcenty, ale bardzo chciałam już teraz Wam pokazać ten etap. Zobaczcie też, jak powstawał, ale to, co tutaj jest, jestem już z tego dumna. Chyba będzie takich więcej, gdyż ta technika nakładania farby szpachelką bardzo do mnie przemawia. I teoretycznie mam kontrolę nad narzędziem, ale w praktyce nigdy nie wiem, jak ta farba pozostawi swój ślad na płótnie. Ja wiem, że może ja bardzo przeżywam te swoje obrazy i te kolory, które są zastosowane, i jak już coś takiego powstanie, to mówi do mnie i ja wtedy tak się tym mocno ekscytuję. Ale zobaczcie sami, to jest wybuch kolorów, to jest wybuch energii. Jak wiecie, moje obrazy zmieniają się na ten moment. Na ten moment jest taki, ale już musiałam Wam go pokazać, bo już nie mogłam wytrzymać. <laughs> Tada!